W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Kartonii broni Kingę Banaś i cieszy się z zerwania z Patrykiem, Wardęga wstawia się za Boxdelem, Natsu o oszukaniu przez markę Ingrid, Young Leosia broni Kacpra Błońskiego, Ostry i Pola Sieczko się rozstali. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. A zaczniemy od newsa dotyczącego Poli Sieczko oraz Ostrego. Jak pewnie doskonale wiecie, Ostry należy do ekipy Czajnika, natomiast Pola należała do ekipy Friza. Jednak zdecydowała się odejść z projektu, ponieważ nie spełniała się w nim i uważała zresztą, podobnie jak większość odbiorców, że nie pasuje do takiego konceptu i powinna tworzyć coś samodzielnie. W dniu wczorajszym Pola i Ostry wstawili film, w którym wyznali widzom, że zdecydowali się na rozstanie. Po filmie jednak dało się zauważyć, że jest to wciąż świeży i ciężki dla nich temat, ponieważ już na wstępie oboje się popłakali. Przyznali, że chcą o tym powiedzieć w filmie, ponieważ ich związek był publiczny. Powodem zerwania było to, że skumulowało się wiele problemów, których nie byli w stanie rozwiązać, ponieważ ich poglądy bardzo się od siebie różniły.
Wydaje mi się, że warto w ogóle na początku powiedzieć, dlaczego jest ten film.
No, nagrywamy ten film ze względu na to po prostu, że gdzieś tam nasz związek się zakończył i chcielibyśmy o tym powiedzieć w internecie. Wszystkim otwarcie. On pewnie nie będzie jakoś bardzo logicznie przygotowany i przemyślany, raczej po prostu będziemy mówili wszystko, co nam przychodzi do głowy. I ten film nagrywamy dlatego, żeby powiedzieć wam i trochę wyrzucić z siebie wszystko, co raczej trzeba po prostu powiedzieć.
No i też dzieliliśmy się tą relacją z wami, więc mi pewnie będzie ciężko mówić. Dzieliliśmy się tą relacją z wami, więc warto chyba też się podzielić tym, że się po prostu zakończyła.
Mimo to zapewnili, że zawsze są w stanie sobie nawzajem pomóc. Dodatkowo Ostry na koniec filmu dodał napisy, z których mogliśmy się dowiedzieć, że odchodzi z internetu, a pieczę nad jego kanałem ponownie przejmie czajnik. Kilka dni temu Young Leosia i Kacper Błoński w jednym z ostatnich odcinków na YouTubie postanowili zadawać sobie tak zwane pytania tabu. Jednym z takowych pytań było to, czy gdyby nie jego relacja z Leosią, to byłoby możliwe, że ten byłby nadal w związku z Kosterą. I co ciekawe, Błoński przyznał wtedy, że najprawdopodobniej tak, ponieważ po zerwaniu z Julką nadal ze sobą pisali, jednak jak tylko zaczął cokolwiek z Sarą, urwał to.
Wróciłbyś do swojej byłej dziewczyny, gdybyśmy nie byli w związku?
<laughs> Same mocne pytania.
Same dobre pytania tutaj są naprawdę.
W sensie nie wiem, czy to możliwe, ale rozmawialiśmy ze sobą potem. Przed tym, jak byłem z tobą, to mieliśmy jakiś kontakt chwilowy, ale nie było takiego ten.
Czyli byłaby szansa, że jakbyśmy nie...
Kto wie. <laughs>
Czyli tak!
Kto wie?
Czyli tak! No dobrze.
Fajna dziewczyna była, nie?
No.
Ja zawsze z fajnymi dziewczynami się wiązałem. W sensie mam dwie. Znaczy, miałem dwie.
Mam dwie, jak coś to można jeszcze przetasować coś.
Jednak pytanie, które wywołało najwięcej emocji, dotyczyło liczby partnerek seksualnych Kacpra przed związkiem z Young Leosią. Błoński przyznał, że nie jest w stanie tego dokładnie zliczyć, jednak gdyby miał zaokrąglać, to byłoby to około 35 partnerek w samej Polsce. I odpowiedź influencera zdziwiła chyba nawet samą Leosię, na której twarzy zagościła zmieszana mina.
Między jednym a drugim związkiem.
Nie potrafię policzyć.
No ale musisz na potrzeby tego.
<laughs> Nie,
To plus minus, co?
czy chcesz to zobaczyć?
No takie jest pytanie, no to...
O ile można się pomylić? O 30 chociaż. <laughs>
Nie, o 5 w tą czy w tamtą.
35.
Coś między 30 a 85.
Strasznie niekomfortowe pytanie to jest w ogóle.
Jak to jest... To są trudne pytania, no to jak miałam zadawać?
Myślę, że około 30 w Polsce.
Widzowie jeszcze bardziej oburzyli się na to wyznanie Kacpra i byli wręcz zażenowani tym, że chłopak oznajmia o tym z uśmiechem na twarzy, gdzie zdaniem internautów powinno być to dla niego wstydem. Jednak jak mogliśmy się dowiedzieć wczoraj, sama Young Leosia nie ma z tym żadnego problemu, a wręcz broni Kacpra, twierdząc, że 35 partnerek w przeciągu 3 lat nie jest wcale dużą liczbą, ponieważ po przeliczeniu wychodzi jedna partnerka na 3 tygodnie.
Bo chciałabym się wypowiedzieć na temat tego pytania, przez to, że strasznie dużo ludzi pisało w komentarzach: Boże, Leosia są zerwy, jak to może z tą być? To 35 kobiet, ile to jest w ogóle? Szczerze, ogólnie uważam, że 35 kobiet w trakcie 2 lat, no bo ty tak miałeś jakoś, nie? 2 lata pomiędzy jednym związkiem a drugim.
No tam między 3 miesiące a 2 lata. Nie, no to jest 2 lata, no.
Nie no, z 2 lata, no jakby okej, względnie ktoś może powiedzieć, że to jest duża czy mała liczba, ale no 2 lata, jakby 35 kobiet w 2 lata, jak poczynicie na przykład matematyczne obliczenia, to to wychodzi, że tam raz na 3 tygodnie, co nie?
Wybawił się chłopak.
Nie wiem, czy to jest poprawi sytuację.
No, że to nie jest nawet jakby raz w weekend, wiesz o co chodzi.
Nie.
Myślę, że nie no, chodzi mi o to, że niezależnie od tego, czy jesteś jakby przystojnym zenkiem ze sklepu i pracujesz w Żabce, czy jesteś przystojnym youtuberem i osobą popularną, czy freak fighterem, czy whatever, to jakby uważam, że niezależnie od tego, co robisz i tak dalej, już nie jesteś, to myślę, że niezależnie od tego, co robisz, w 2 lata, jak jesteś aktywny seksualnie, to jesteś w stanie mieć 35 partnerek.
Nie jestem już freak fighterem. No jestem, no.
Że to nie jest jakby hardkorowa liczba, co? Zuzia ma więcej!
Mam 19 lat.
Zuzia ma 19 lat.
Ja uważam, że każdy, po prostu nie też każdy żyje swoim tym życiem, ale uważam, że lepiej, żeby jak ktoś jest singlem, żeby się, ma potrzebę taką, to niech się wybawi, a dużo gorsze jest na przykład jak ktoś będzie tak, zdradzać kogoś i tak dalej, więc nie wiem, jakby ktoś miał jednego partnera i go zdradził z drugim, to moim zdaniem to jest k***stwo, a nie, że ktoś sobie żyje swobodnie czy nie, to jest każdy niech sobie żyje swoim życiem, nie?
Zdradzać kogoś, nie? Zdradzać, no. Totalnie. To prawda, ja to potwierdzam. Jest też dużo gorsze niż...
Dajcie znać, czy zgadzacie się ze zdaniem Sary, czy jednak uważacie, że posiadanie tylu partnerek seksualnych jest już przesadą. Od czasu wybuchu Pandory Natsu zmaga się z trudnościami w internecie. Większość osób, które natrafiają na tematy związane z nią, reaguje krytyką lub wręcz obrażaniem. Głównym powodem jest niezrozumienie jej decyzji o pozostaniu w związku z Dubielem. Mimo starań, by ponownie zainteresować internautów swoją osobą, m.in. poprzez tworzenie nowego rodzaju treści na kanale, takich jak komentarii, Natsu szybko zrezygnowała z tego pomysłu, gdyż filmy te nie przynosiły oczekiwanych wyświetleń. W efekcie powróciła do wcześniejszego typu kontentu, takiego jak vlogi czy filmiki z odpowiedziami na pytania. Oprócz tego influencerka regularnie prowadzi live'y na TikToku, podczas których odpowiada na pytania widzów, a niekiedy sprzedaje naprawdę ciekawe smaczki. Tym razem na przykład Natalia przyznała, że więcej nie podejmie się współpracy z marką Ingrid, ponieważ ci nie zapłacili za całą kolekcję kosmetyków, jaką stworzyła wraz z dziewczynami z Teamu X.
Czemu nie będziesz promować tej marki? Bo nam nie zapłaciła za całą kolekcję kosmetyków, którą wydałyśmy i promowałyśmy. Serio. Bardzo dużo pieniędzy nam nie zapłacili.
Chyba każdy doskonale wie, jak napięte relacje ma Wardęga oraz Boxdel. W dużym skrócie wszystko to zaczęło się od wybuchu Pandory, kiedy to Boxdel został zamieszczony w filmie odnośnie Pandora Gate, co zapoczątkowało konflikt między nim a Wardęgą. Mimo to na jakiś czas w teorii pogodzili się ze sobą, jednak okazało się, że Boxdel spiskował za plecami Sylwestra, współpracując z Nitrem, aby stworzyć film na niego i Konopa. Następnie Wardęga zapowiedział, że znika z internetu. Boxdel zamieszczał na Sylwestra filmy na swoim kanale, a w pewnym momencie Sylwester postanowił wrócić, tym razem z filmem, w którym wyjaśniał dodatkowe wątki związane z Boxdelem i nie tylko. Baron próbował się ratować, tworząc film na Sylwestra, jednak po odpowiedzi na niego Boxdel zamilkł i jak na razie się nie wychyla. Nie przeszkadza to jednak jego byłej partnerce, Magdalenie Loskot, w tym, aby wypowiadać się na jego temat. Jeśli oglądaliście mój wczorajszy odcinek, to wiecie, o co chodzi, a jeśli nie, to szybko wyjaśnię. Była partnerka Boxdela w sądzie ulicznej zapytana o to, ile zarabia i ile powinien zarabiać jej partner, dodała na koniec, że jej ex, który był milionerem, nie chciał dawać jej nawet kwiatów w ramach prezentu.
Według ciebie powinien zarabiać facet?
Wydaje mi się, że przede wszystkim w dolarach, bo ja też sama zarabiam w dolarach, więc na pewno byłoby to miłe.
Okej. Ale konkret, kwota, ile minimum?
Z 25-30 tysięcy dolarów.
Dolarów.
To dlatego, że ja sama zarabiam w dolarach i czasem podobne kwoty mi się zdarzają.
Okej. Jak ty to robisz?
Jak ja to robię? <laughs> Wiesz co, jestem kobietą, więc trochę mi czasem łatwiej jest.
Jakąś modelką?
Tak, fotomodelka i mamy niebieską platformę.
A, okej.
No, mój były i też osoba, z którą się spotykam, która była milionerem, na przykład miał problem kupić mi róże na walentynki, a ja prezentowałam mu drogie prezenty, bo to jedzie, ja, oczywiście to jest dwie strony, ktoś mi prezentuje drogie prezenty, ja też mu prezentuję.
O nie. No to tak nie można. Aha.
I na wczorajszym live'ie Sylwestra Druid postanowił pokazać widzom ten filmik oraz podzielił się swoją opinią na jego temat.
Wardęga przyznał, że pomimo iż nie pała sympatią do Barona, to nie rozumie, czemu Magda wyciąga na niego takie rzeczy publicznie, ponieważ jego zdaniem po zerwaniu powinno mieć się do siebie szacunek i utrzymywać w miarę przyjazne stosunki.
Nie lubię, no wiecie, ja nie przepadam za Boxdelem. Ale kurczę, no rozstali się już z rok temu i czemu tak sobie ludzie dosrywają po rozstaniu? Ja na przykład z Moniką sobie nie dosrywam w ogóle. Nawet ostatnio się widzieliśmy, potrafimy normalnie gadać, miło spędzić czas. A niektóre pary mają tak, że sobie dosrywają. Bo okej, tutaj jest jakaś... No przecież ona ma świadomość, że jak powie, że były, to mi nie kupił nawet różyczki, no to, że ludzie będą wiedzieli, że chodzi o Boxdela i będą wtedy atakować Boxdela. No takie... Już mogła o tym nie gadać, tylko po prostu idę przez życie dalej. Chciała powiedzieć o zarobkach, no to powiedziała, ale po co tam znowu wplatać? Albo po prostu jeszcze tam są jakieś mocne emocje.
Ludzi zdziwił fakt, że pomimo konfliktu, jaki Sylwek ma z Michałem, jest w stanie tak obiektywnie podejść do sytuacji, gdzie mógłby chwalić Magdę. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Wczoraj na kanale FOMO pojawił się pełny wywiad z Kartonii, którą możecie znać jako jedną z członkiń Gen Z. Influencerka bardzo otworzyła się w tym podcaście i wyznała rzeczy, o których nikt nawet by nie pomyślał. Między innymi Wiktoria opowiedziała o swojej rodzinie, a konkretniej o tacie, który był alkoholikiem i stosował w domu przemoc, przez co czuła wobec niego mnóstwo negatywnych emocji. Wiktoria jednak przyznała, że kiedy dowiedziała się o jego śmierci, te wszystkie negatywne emocje ją opuściły i teraz nie czuje wobec niego nic, a nawet dobrze go wspomina. Wyznała również, że chciałaby móc z nim porozmawiać, aby dowiedzieć się, dlaczego wybrał alkohol.
Powiem ci szczerze, że u mnie to było tak, że jak byłam dzieckiem, to pamiętałam tylko złe chwile. Tylko złe chwile, cały czas miałam złe wspomnienia w głowie. I jakoś tak, nie wiem, tak go pamiętałam. I no wiadomo, na przestrzeni lat, kiedy dojrzewałam, no to ja się widywałam z moim tatą. I w momencie, kiedy mój tata zmarł, to ciekawostka w ogóle jest taka, że dzień przed tym, jak się dowiedziałam, że on zmarł, to miałam taki dzień, że wracałam ze szkoły i nagle 17.
Ile miałeś lat?
I nagle przypłynęły do mnie wszystkie negatywne emocje, wszystkie wspomnienia i nie wiedziałam, czemu tak jest, ale jakoś tak nagle zaczęły mi się w głowie pokazywać, idąc właśnie z tej szkoły, takie te sytuacje niefajne, wiesz, takie niefajne rzeczy po prostu, nie? I następnego dnia, jak dowiedziałam się, że on zmarł, to te wszystkie emocje puściły i aktualnie nie mam w ogóle do niego żadnej negatywnej emocji.
Więc pamiętam go dobrze. Dobrze go pamiętam. Chciałabym, wiesz, jakbym tak mogła cofnąć czas, to chciałabym z nim porozmawiać.
Mhm.
Dowiedzieć się.
O czym?
Właśnie dlaczego on wybrał alkohol? Dlaczego? Czy...
Uciekał przed czymś, jak większość.
No tak, właśnie przed czym? Przed czym uciekał?
Nie dowiedziałaś się do tej pory?
Z czym mu źle było tak w życiu, że on tak ponad tą rodzinę wybrał ten alkohol?
Mhm.
Przyznała również, że do 18 roku życia odczuwała, że nigdzie nie ma swojego miejsca, jednak kiedy stała się pełnoletnia i zamieszkała z Patrykiem, w końcu poczuła się gdzieś jak w domu i traktowała jego rodziców jak swoich własnych i jest im za to wszystko bardzo wdzięczna.
Co się zmieniło, jak miałeś 18 lat?
Zamieszkałam z Patrykiem.
I znalazłeś miejsce?
Tak. Trzeba się, kurczę, <laughs> rozkleiłam się, jak nie wiem.
Spokojnie. Spokojnie.
Ale też w ogóle to, co mi dało takie poczucie bezpieczeństwa, to no wiadomo, relacje z Patrykiem, bo no byliśmy tacy dla siebie wtedy.
Mhm.
Mieszkaliśmy razem. Mieszkanie z nim było super, było w ogóle, wiesz, czymś nowym, bo mieszkałam w domu właśnie, w którym tego poczucia bezpieczeństwa nie miałam, a nagle mieszkam w domu, gdzie czuję się dobrze. I też mocną taką rolę ważną dla mnie w tamtym czasie odgrywali rodzice Patryka. Oni byli dla mnie super.
Zastąpili ci to jakoś?
No, przez wiele lat. I tak w ogóle, jak mam być szczera, to najbardziej już potem, tak, jak już doszło do tego rozstania i tak zaczęłam rozumieć to wszystko, trawić to wszystko, to dla mnie wtedy bardzo smutne było to, że wiedziałam, że się odsunę właśnie z tymi rodzicami od Patryka, nie?
Oprócz tego odnośnie związku z Patrykiem Wiktoria przyznała, że ma już dość tego, że minęły 2 lata, a ludzie wciąż pytają ją o ich związek. Dodatkowo szczerze wyznała, że cieszy się, że ostatecznie doszło do tego rozstania, ponieważ dzięki temu miała szansę się rozwinąć i w końcu zrobić coś więcej dla siebie. Otwarcie przyznała również, że nie wyobraża sobie, gdyby do tego rozstania wtedy nie doszło.
No jak ja przeżyłam je? Fatalnie, ale przeżyłam, wyszło mi to na dobre. Cieszę się cholernie, że było to zerwanie. Nie wyobrażam sobie, gdyby tego zerwania nie było. Rozwinęłam skrzydła, jakby było to najlepsze, co mogło mi się przytrafić, teraz wiem. I Patrykowi.
Niesamowite jest, jakby człowiek by stanął wtedy w tamtych butach i...
No, ale ja wiedziałam, że tak będzie. Ja mówiłam sobie, Wiki, uspokój się. Ja cały czas żyłam tą nadzieją w sobie. Ja bardzo mocno wtedy manifestowałam, wyobrażałam sobie ten moment, kiedy ja znajdę miłość swojego życia, ja będę miała dziecko, ja będę czuła, że jestem z osobą, która mnie w pełni kocha, nie?
Pod koniec wypowiedzi na ten temat Kartonii nawet podziękowała Kindze Banaj za to, że ta zaraz po zerwaniu wspierała ją i znalazła jej nawet psychologa, ponieważ do tej pory do niego chodzi i jest bardzo zadowolona z terapii.
To nie...
A długo szukałaś?
To jest w ogóle ciekawa historia, bo tą panią psycholog znalazła mi Kinga Banaś.
Okej.
To była taka sytuacja, że po zerwaniu właśnie z Patrykiem my siedziałyśmy sobie razem, Kinga wtedy u mnie była i no ja mówiłam, że no, że kurczę, tak fatalnie się czuję, że muszę zdecydowanie no pójść do psycholog, ale wtedy ja nie miałam na to siłę. Ja nie miałam siły, żeby wiesz, żeby sobie kogoś znaleźć. No kogokolwiek bym widziała, to bym mówiła, nie, ta osoba mi nie odpowiada, wiesz, po prostu szukałeś powodu, żeby tylko czegoś nie zrobić dla siebie i dla swojego zdrowia psychicznego.
Mhm.
No i właśnie Kinga wtedy szukała i mi ją pokazała na zdjęciu i ja mówię, ty, no w sumie wygląda sympatycznie, pójdę, także jestem bardzo wdzięczna Kindze, bo no ta moja pani psycholog to jest top of the top.
Mimo to internauci odebrali to negatywnie, stwierdzając, że Kinga jest bardzo fałszywa, a wręcz bezczelna, pomagając w taki sposób Wiktorii po zerwaniu, a następnie wiążąc się z jej byłym partnerem. Jednak ewidentnie innego zdania jest sama Kartonii, która wczoraj postanowiła w końcu stanąć w obronie Kingi, odpisując na jednego z tweetów. W podcaście podziękowałam Kindze za znalezienie psychologa. To ja poprosiłam, czy mogłaby do mnie przyjechać, kiedy byłam w rozsypce, a to jej dobra wola, że chciała mnie wtedy wesprzeć. Dajcie już jej spokój, serio. Ludzie jednak uważają, że dziewczyna ma zbyt dobre serce i nie zauważa tego, że Kinga zachowała się wobec niej okrutnie, ponieważ chce w każdym widzieć dobro. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.